Wyjątkowa, cała i naga. Prawda Antyradia. Już za chwilę. Tylko u nas. Szczytowanie w Antyradiu.
Siódma dwadzieścia pięć, proszę Państwa, są dwie rzeczy, których można się bać na skrzyżowaniu Ostrobramskiej z Fieldorfa. Pierwsza rzecz to buka, ale jako że się robi widno, to już raczej na ulicę nie wyjdzie. Natomiast druga rzecz to jest zderzenie. A tam akurat na skrzyżowaniu Ostrobramskiej z Fieldorfa dwie osobówki się zderzyły na samym środku. Trzeba spodziewać się utrudnień. E, w Alei Solidarności w stronę Śródmieścia milicja stoi e, i łapie tych, co wyjeżdżają w tunelu. Nie rozpędzajcie się też na Gdańskiej w stronę Ronda Radosław, tam jest e, zawsze radar. A dzisiaj jeszcze milicja stoi do tego, a jak? Poza tym utkniecie w Alei Prymasa Tysiąclecia, w przejazd w stronę Dworca Zachodniego już przy Górczewskiej. No i to na razie tyle. Kolejne szczytowanie za niecałe pół godziny na antenie Antyradia. Nie zapominajcie o tym, żeby to...